Kiedy uczę się przekształcać porażki, poczucie niewystarczalności, rozczarowanie i niekorzystne rezultaty w coś konstruktywnego, wiesz, co to robi z moją wartością? Moje postrzeganie własnej wartości i poczucie kompetencji rośnie. Z drugiej strony, jeśli nieustannie gonię za nowymi zwycięstwami, zaniedbując i odrzucając porażki, to powód, dla którego nie poczujesz się doceniony, ponieważ nie udało ci się niczego przekształcić. Jeśli nie okazujesz sobie łaski w obliczu życiowych niepowodzeń, zapewniam cię, że nigdy w pełni nie docenisz swoich osiągnięć. Wiele osób, które osiągają niezwykłe rzeczy w życiu, często działa z tego, co nazywam napędem deficytowym. Mogą odczuwać wewnętrzny brak lub postrzegać, że czegoś im brakuje na zewnątrz, co prowadzi ich do buntu przeciwko temu. W każdym przypadku coś wydaje się być nie w porządku, a oni walczą z tym, aby potwierdzić swoją wartość lub temu zaprzeczyć. Ta walka ma swoje źródło w wewnętrznym poczuciu deficytu lub w samym akcie buntu. Toczy się nieustanna bitwa, a jeśli ciągle jesteś w tym konflikcie, zawsze będą zwycięstwa i porażki. Sezon po sezonie przynosi zwycięstwa i porażki, zwycięstwa i porażki w kółko. Jeśli nieustannie potwierdzasz swoją wartość poprzez sukcesy, zaniedbując, aby złagodzić ciężar swoich porażek, ostatecznie presja się nawarstwi. Czy to z tobą rezonuje? Akceptacja siebie działa jak wentyl bezpieczeństwa dla ludzi, którzy osiągają sukcesy, pozwalając na płynniejszy przepływ w przyszłość. To bardzo ważne i choć może wydawać się duchowe z natury, wahałbym się, aby zapakować to w tę kategorię, ponieważ dla niektórych może to być zbyt abstrakcyjne. Z biegiem czasu zrozumiałem, że akceptacja siebie jest kluczowa dla twojej zdolności do utrzymania tego przepływu. Jeśli nie okazujesz sobie współczucia w obliczu życiowych niepowodzeń, zapewniam cię, że nigdy w pełni nie docenisz swoich osiągnięć. Akceptacja swoich porażek jest kluczowa. Oznacza to refleksję nad tymi momentami, w których doświadczyłeś porażki, gdzie zawiodłeś swoje oczekiwania, gdzie nie spełniłeś własnych standardów i gdzie czułeś się rozczarowany sobą. W tych momentach retrospekcji, które powinny być częste, powinieneś zaakceptować swoje porażki. To całkowicie w porządku, aby doświadczyć trudnego dnia lub napotkać kilka porażek. Poświęć czas na przetworzenie tego.
Analizuj sytuację, nie czekaj latami na osiągnięcie akceptacji siebie. Praktykowanie akceptacji siebie i okazywanie sobie łaski powinno być regularnym działaniem, przynajmniej raz w tygodniu, a dla niektórych nawet codziennie. Osobiście przeprowadzam przegląd co tydzień, zadając sobie pytania. W minionym tygodniu, gdzie czułem, że zawiodłem samego siebie? Gdzie miałem wrażenie, że nie sprostałem? Gdzie brakowało mi odpowiednich umiejętności lub zdolności? Gdzie doświadczyłem niepowodzenia lub trudności i gdzie nie wypadłem najlepiej? Gdzie naruszyłem swoją integralność? Ważne jest, aby podchodzić do tych wewnętrznych rozmów bez krytyki. Zamiast tego staram się kultywować świadomość tych sytuacji, które wymagają mojej uwagi. Odmawiam pozwolenia, by zebrały się w uczuciach nienawiści do siebie. Musisz skupić się na aspektach życia, które nie przebiegają zgodnie z planem, zamiast ich unikać. Najważniejsze, nie zawstydzaj się za tę chwilę. Uznaj, gdzie nie sprostałeś, gdzie rzeczy nie potoczyły się tak, jak chciałeś, gdzie poczułeś rozczarowanie, czy to w sobie, czy od innych, i opieraj się pokusie udawania, że te doświadczenia nie miały miejsca. Zamiast tego oświetl je, rozpoznaj je, a następnie zaakceptuj. Akceptacja może zacząć się na poziomie okoliczności, przyznając, że tak, to, co się wydarzyło, nie było idealne. Przypominam sobie o tym w każdy piątek. Cóż, to się wydarzyło w tym tygodniu. To nie było dokładnie to, czego chciałem. I dodaję do tego odrobinę humoru, prawda? Ale chcę, żebyś zobaczył, że nie unikam tego. Nie chowam tego głęboko w sobie. Zamiast po prostu zignorować to z obrazem „dobrze to się stało”, czuję, że to bardziej wygląda na uznanie chaotycznej sceny, która nie przebiegła zgodnie z oczekiwaniami. Po prostu rzucam na to światło, dodając odrobinę pokory i humoru. To jak powiedzenie, dobrze, to miało miejsce, jaki jest mój następny krok, więc chodzi o uznanie, że to się wydarzyło. Pewnie, nie było idealnie, uznaję jego istnienie, akceptuję, że to już się stało, to koniec. Teraz muszę zastanowić się, czy powinienem podjąć działanie w tej sprawie, czy potrzebne są naprawy lub czy istnieje sposób na poprawienie sytuacji. Oczywiście mogę to zbadać. Jednak moją pierwszą reakcją jest stwierdzenie, że się wydarzyło. Nie było perfekcyjnie, ale akceptuję to. Nie będę robił wymówek, ani czuł złości, ani nie będę się spieszył, by stworzyć plan. Zamiast tego skupię się na obserwowaniu i uznawaniu sytuacji.
Jeśli chodzi o postać w tej sytuacji, jest Brendan w scenariuszu, gdzie coś poszło nie tak. Muszę stawić czoła rzeczywistości, że Brendan w tamtym momencie prawdopodobnie nie miał wszystkich informacji, umiejętności ani holistycznego zrozumienia, które byłyby potrzebne. Dlatego powiem sobie, że ten chłopak na pewno zrobił, co mógł w danych okolicznościach i odmówię umniejszania sobie mojej prawdziwej ja z powodu tego doświadczenia. Zamiast tego wybiorę, aby w tym momencie refleksji okazać łaskę, miłosierdzie i przebaczenie. Przyjmę to, co się wydarzyło. Oto wszystko jest proste. Ponadto oferuję tej osobie łaskę, ponieważ musi wejść w następną scenę. Ważne jest, aby wkroczył w tę część historii z intencją, gotowością i pozytywnym nastawieniem. Czego nie zamierzam zrobić, proszę słuchać uważnie, to zrzucać wstyd na okoliczności lub postać. Zrozum to. Wszystko, co poddane jest wstydowi, usycha. Cokolwiek przypiszesz wstydowi, kończy w ukryciu. Wszystko, do czego przyłożysz wstyd, przestaje się rozwijać. Z drugiej strony, kiedy okazujesz łaskę, odczuwasz pewien ruch. Okazywanie łaski otwiera możliwości transformacji. By obdarzyć łaską, jednocześnie akceptujesz fundamentalną prawdę. A tą prawdą jest, że nie byłeś całkowicie u władzy, prawda? Jeśli więc możesz powiedzieć, przyjmijmy to z łaską i wprowadźmy do teraźniejszości, to możesz pomyśleć, dobrze, daję sobie łaskę. Nie wiedziałem wszystkiego, nie rozumiem wszystkich zasad wszechświata, nie kontroluję wszystkiego. Proszę, bym miał siłę, aby dostrzegać, że nie kontroluję wszystkich aspektów. Teraz jestem gotowy, by zadać jedno bardzo proste pytanie. Biorąc pod uwagę tę stratę, ten niepowodzenie i łaskę, którą chcę mu okazać, zastanowię się, czy to coś, co powinienem puścić, czy coś, co wymaga naprawy, strategii lub budowy. Co piątek zastanawiam się, czy powinienem po prostu pozwolić temu odejść? Właściwie około 90% życiowych wyzwań to rzeczy, które powinieneś puścić. W pozostałych 10% możesz pomyśleć, pozwól mi to ponownie ocenić, pozwól mi to naprawić lub zaplanować działanie na wtorek. Właśnie tak możemy przekształcić pewne niepowodzenia w osiągnięcia poprzez okazanie łaski i sformułowanie strategii.
Jednak jeśli nieustannie nakładasz wstyd na sytuację, oto problem, nie będziesz w stanie przekształcić tego niepowodzenia w sukces bez łaski. Co ciekawe, mamy tendencję, by chcieć to zakopać. Nie chcemy z tym zmierzyć się ani tego poczuć, więc odkładamy to na bok. Rozpocznijmy coś nowego. To może zapewnić tymczasowy wzrost, gdy dopamina i nowość zaczynają działać, sprawiając, że myślimy: o, to jest lepsze. Nie muszę zmagać się z tym problemem. Nigdy tak naprawdę nie zajmiemy się podstawowym problemem, chyba że go uznamy, okażemy mu łaskę i zaczniemy nad nim pracować. Tak posuwamy się naprzód. Rozpoznając nasze tak zwane porażki jako doświadczenia edukacyjne, opracowując plan i idąc do przodu, możemy przemienić L w W. Lecz jeśli ciągle goniąc za nowymi Z, unikając i zaniedbując L, możesz czuć brak wartości, ponieważ nic nie zmieniłeś. Kiedy zmieniam narrację wokół porażek, niedoskonałości i rozczarowań, przekształcając je w pozytywne rezultaty i budując na nich, moje poczucie własnej wartości wzrasta. W przeciwieństwie do tego, jeśli wybiorę unikanie, a moje istnienie będzie związane z unikaniem, ważne jest zrozumienie, że to unikanie pochodzi ze mnie, a nie od innych. Zachęcam Cię, aby nie obwiniać innych ludzi, ponieważ gdy mówimy o porzuceniu w dzisiejszym społeczeństwie, wielu wpada w mentalność ofiary. Choć porzucenie mogło mieć miejsce, kluczowe jest, aby pamiętać, że skupiamy się na rozwoju charakteru, a nie na zewnętrznych okolicznościach. Jeśli coś się wydarzyło, to jest w przeszłości. Teraz pracujemy nad budowaniem naszego charakteru. Często mówię ludziom, że ich poczucie własnej wartości w mniejszym stopniu zależy od tego, kto mógł ich porzucić, a bardziej od tego, co ignorują i zaniedbują, co wybierają do zmiany i jak kierują swoim życiem. Wszystko wraca do nas. Chodzi o podejmowanie pozytywnych wyborów teraz, które są zgodne z naszymi zasadami i przyszłością, zamiast rozmyślać o doświadczeniach z przeszłości. Ostatecznie, niezależnie od tego, jak daleko sięgamy w przeszłość, wszystkie drogi prowadzą do zaakceptowania lub unikania tego, co się wydarzyło.
Kluczowa zmiana sposobu myślenia polega na przekształceniu L w W poprzez akceptację. Pamiętaj, że w 90% sytuacji wystarczy po prostu je puścić. Nie możemy zmierzyć się z tym problemem, dopóki go nie uznamy, nie okażemy mu współczucia i nie przekształcimy go w coś konstruktywnego, prawda? Tak postępujemy dalej, akceptujemy nasze tak zwane porażki jako wartościowe lekcje, opracowujemy nowy plan i ciągle idziemy naprzód. Tak można zmienić stratę w zwycięstwo. Jednak jeśli ciągle gonisz za nowymi zwycięstwami, unikając i odrzucając straty, to właśnie dlatego możesz mieć problem z poczuciem wartości. Nie udało ci się niczego zmienić. Kiedy uczę się przekształcać porażki, uczucia niedoskonałości, niepowodzenia lub niefortunne wydarzenia w pozytywne rezultaty i budować na tych doświadczeniach, co się dzieje z moim poczuciem wartości? Moja wartość osobista i postrzeganie kompetencji wzrastają. Z drugiej strony, jeśli unikam konfrontacji z tymi problemami, posłuchaj uważnie. Jeśli moje życie kręci się wokół unikania i zaniedbania, to wina nie leży po stronie czynników zewnętrznych. Zachęcam cię, abyś nie przypisywał swoich okoliczności wyłącznie innym, ponieważ w dzisiejszym świecie termin opuszczenie często prowadzi do bycia ofiarą. Ludzie mogą mówić, zostałem opuszczony przez kogoś i chociaż może to być prawda, ważne jest, aby zrozumieć, że teraz przechodzimy przez etap rozwoju charakteru, a nie tylko reagujemy na okoliczności. Jeśli to się wydarzyło, to jest w przeszłości. Teraz koncentrujemy się na rozwijaniu naszego charakteru. Często przypominam ludziom, że ich poczucie wartości bardziej zależy od tego, czego unikają i co zaniedbują, a także od tego, co wybierają do przekształcenia i w jakim kierunku chcą iść. Wszystko wraca do nas. Ważne jest, aby teraz podejmować zdrowe decyzje, które prowadzą nas do właściwych działań z uczciwością na jaśniejszą przyszłość, zamiast tkwić w przeszłych wydarzeniach. Ponieważ niezależnie od tego, jak daleko sięgniemy w przeszłość, każda droga prędzej czy później prowadzi nas do akceptacji lub unikania. Kluczową zmianą myślenia jest przekształcenie tej straty w wygraną poprzez jej akceptację. I pamiętaj, że w około 90% wyzwań życiowych najlepiej jest po prostu je puścić. Ale co, jeśli jest coś, za co muszę wziąć odpowiedzialność, niezależnie od tego, czy chodzi o naprawienie, ulepszenie czy dążenie do celu? Wówczas muszę zmienić swoją perspektywę.
To ilustruje siłę, jaką niesie akceptacja siebie. Podkreśla wartość akceptacji i świadomości w naszym życiu, obdarzając nas osobistym wzmocnieniem, a także poczuciem własnej wartości. Cześć, przyjaciele! Nazywam się Brendon Burchard i z radością przedstawiam Was nowy dzień wzrostu. Jesteśmy podekscytowani, aby zaprezentować trzy nowe funkcje, które będą wspierać Was na drodze do rozwoju osobistego. Po pierwsze, mamy nasze innowacyjne ciągi wzrostu i nagrody. Każdego dnia, kiedy logujesz się do Dnia Wzrostu, dostarczymy Ci codziennych motywacyjnych strategii życiowych. Możesz słuchać treści audio, a następnie tworzyć własne notatki, listy kontrolne i śledzenie nawyków, aby naprawdę poprawić swoją jakość życia. Po drugie, wprowadzamy najlepszego na świecie trenera życia opartego na sztucznej inteligencji. Ten trener AI jest wyposażony w prawie 20 milionów słów z mojego obszernego szkolenia w zakresie motywacji i psychologii wysokiej wydajności. Na koniec oferujemy dostęp do najlepszych nauczycieli rozwoju osobistego, trenerów i wykładowców na świecie. To są najbardziej cenieni i najwyżej opłacani mówcy oraz nauczyciele, którzy mogą znacząco podnieść jakość Twojego życia, ponieważ mamy ponad 400 klas i ponad 40 dogłębnych kursów dostępnych dla Ciebie już teraz. Wszystko to jest zawarte w Dniu Wzrostu. Prawdziwa i trwała transformacja zaczyna się od codziennej praktyki rozwoju osobistego, dlatego powinieneś korzystać z Dnia Wzrostu. Nie mogę się doczekać, abyś się zanurzył, podniósł swoje życie i osiągnął więcej. Zdobądź swój ciąg wzrostu i uzyskaj dostęp do Dnia Wzrostu już teraz.